Cześć, witam ponownie w mojej kuchni. W dniu dzisiejszym zamierzam przygotować barszcz wigilijny czerwony. Oglądajcie, zapraszam. Do przygotowania barszczu potrzebujecie garnek około cztero-pięciolitrowy, osiem buraków średniej wielkości, trzy marchewki, jedna cebula, ja już ją podpiekłam delikatnie, por, dwie nieduże pietruszki, połowę selera. Jeżeli macie pietruszkę, nać oraz seler, to również dobrze jest użyć. Następnie suszone grzyby, czosnek. Ja tutaj mam przygotowane cztery ząbki, łyżeczkę cukru, łyżeczkę płaską soli, pół łyżeczki pieprzu, łyżeczkę majeranku, sześć ziaren angielskich, około dziesięć ziaren pieprzu czarnego, a także jabłko oraz liść laurowy, dwie łyżki octu oraz woda. Zaczynamy od przygotowania wywaru. Ten barszcz będzie przygotowany bez zakwasu, dlatego najpierw trzeba będzie przygotować wywar, a potem dopiero dołączę pozostałe składniki, czyli buraki, jabłko i grzyby suszone. Zaczynamy od przygotowania wywaru. Wlałam dwa i pół litra wody. Wrzucam trzy marchewki. Przekrajam je jeszcze. Cebulę, seler, dwie pietruszki, por.
Następnie dodaję liść laurowy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Myślę, że wystarczy. A jeszcze jeden. Siedem listków. Pieprz oraz ziele angielskie. Przykrywam garnek i niech się gotuje około trzydziestu do czterdziestu minut. Jak widzicie, nasz wywar już ładnie się gotuje. Teraz pora dodać buraczki. Buraczki pokroję na drobniejsze części, na mniejsze i przełożę do garnka. Zobaczcie, już zaczyna nabierać koloru. Teraz dodaję suszone grzyby. Dwie łyżki octu, żeby od razu podtrzymać kolor i nadać wyrazistości w smaku. Czosnek, sól, pieprz i cukier, majeranek. I gotujemy na bardzo małym ogniu około czterdziestu minut. Jeszcze pokroję jabłka, wydrążę gniazda nasienne i dodam jeszcze jabłka. Jeszcze pozostałe jabłko.
Zobaczcie, barszcz czerwony już jest gotowy. Teraz y, przykrywamy go i pozostawiamy na kilka godzin. Tuż przed podaniem delikatnie podgrzewamy, nie gotując go. Barszcz bardzo aromatyczny, piękny czerwony kolor ma. Zobaczymy, jak będzie wyglądał za parę godzin. Zobaczcie, barszcz czerwony gotowy. Zobaczcie, jak wygląda. Postał na razie dwie godziny i już tak pięknie naciągnął. A jeszcze jak go zostawimy na kilka godzin lub na całą noc, to będzie wspaniały, esencjonalny. Wydobędzie cały smak z buraków, z warzyw, z grzybów, które zostały dodane, liści laurowych, czosnku. Polecam, przygotujcie go w domu. Słuchajcie, barszcz gotowy. Pyszny, aromatyczny, krwisto-czerwony. Przygotujcie w taki w domu, będziecie zachwyceni. Najlepiej przygotować go wieczorem, dzień przed Wigilią. Następnego dnia wyciągnie całą esencję z warzyw, które tam dodaliście. To co? Nalewamy. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Tradycyjnie, jeżeli podobał Wam się przepis, subskrybujcie mój kanał Ewa Marchewa. Pozdrawiam, do zobaczenia i smacznego.